Dzień dobry, moi drodzy widzowie. Dzisiaj gramy w ta! Nie Tabs, tylko re Reventure. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. I jeszcze zostawcie subskrypcję, chociaż tak jedną, proszę. Jedną. Jedną na mojego kanału. Dobra. Misia zabieramy. Fajnie jakby troszkę pójść tam dalej. No. Dalej, czyli w sensie mam dalej w tamtą. Jeszcze ten kamyk. Pamiętacie? Już diabeł ten zniknął tutaj. I idziemy na górę. O, chmurki. O, góry. O, jajko jakieś tam jest. Dobra, mam serduszko. Nie. Może przytulę mi się do tego jajka. Dobra, nie da się zniszczyć w żaden sposób. Nie spadamy do, spadamy do piekła. Możemy zobaczyć, co tam jest. Jestem na to przygotowany. Wow! Co to jest za fajna rzecz? Wow. Lol. Prawda, widzowie? Lol. Lol, lol, lol. Ja myślę... Smok! Przytulimy... Jak myślicie, widzowie? Przytulicie się do niego się, czy nie? Chyba przytulić. Jasiu przytulił smoczka, aż go kochał. Skakał koło niego, próbował mu się przytulić. I skoczył i go w końcu przytulił. Dwa serdusz i dwa serduszka się pojawiły kręcące. Ty, ty, późne zakończenie, no późne. Ale nie późne jak dziadka. Nie wiem, czemu to jest tak daleko zakończenie, ale tym i mi się chyba najbardziej podoba. Świetnie.
To jest mrozik, przepraszam. Ciągle mi się myli. No. No. I trzeba w końcu zrobić, zabić smoka. Sponsoruję też kanał Jan Kokos, kiedy się da.
Tak, wpadajcie!
Nie odzywaj się, ja robię odcinek teraz.
Ale, ale jestem w koło.
No wiem. Sklepikarz. Ups, pomyliłem. Za daleko poszedłem. Nie zwiedzałem tak dokładnie piekła. Ale mogę spróbować dokładnie piekło zwiedzić. Będę się bardzo starać. Może pójdę teraz w ten róg. <gasps> Ochrona przed lawą. Tak to wyglądało. No co innego mogło być w piekle? No co? Myślałem, że można pływać wtedy. Ale jak będzie, to będzie. To mi przypomina komin z Mario. Nie no, ale nieważne. Tam jest jeszcze jakieś sekretne przejście. O, już wiem, jak go zabić. Jan pokonał smoka nawet z wielką radością. Mrozik pokonał z wielką radością smoka, aż krew mu płynęła mocniej w żyłach. Czemu ten smok był bardzo późno, a to było wcześniej? Napiszcie to w komentarzach, widzowie, bo ja nie wiem.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Tu, tu, tu. O, już mamy coś. O, czemu jestem takim bobaskiem? No. No i nie, nie możemy przecież być kimś innym niż Mikołaj. U, chyba wiem, co zrobić. Nie, to chyba zakończenie robiłem. Ta skrzynka jest z mieczem.
E, przecież jak było zakończenie z mieczem, to przecież co innego mogło być. Jakiś smoczy oddech to, to nie jest jakiś bardzo fajny, no, bardzo dużo itemów nie ma ta gra. No skąd ja mam wiedzieć? Na razie tylko miałem kilka, ale to mi coś wydaje się podejrzane. A ten. O, góra, Mount Everest. No. No. I też najlepiej pójdę do piekła. Bo jak widzicie, ja nie lubię piekła. I chcę już wszystkie zakończenia z niego mieć. To zabieramy, bo może mi się spalić. Ale czemu ta lawa? Tu. A gdzie to daję? No. Ale może teraz tam świeci. Tak jestem ciekawy. Nie mogę doskoczyć. Więc po co? Idziemy na sam dół. Ale może zobaczymy coś. No. Próbuję wskoczyć teraz tam. Dobra, więc spadam. No jak smoki oczywiście wiemy z baśni, że zieją ogniem. Ale mnie bardziej dziwi, czemu to akurat jest tutaj. Wszedł Mikołaj do komina i wpadnął w kupę i siku. Mrozik wpadł w kupę i siku i zatonął. Przez komin wszedł. No. Na równi, gdzie dałem prezenty. Ej, przecież kiedy dałem prezenty, to było najłatwiejsze zakończenie. Chyba. Ech jo.
Jestem starym mędrcem. Lepiej rozdam prezenty. Rozdam znów prezenty. Tak będzie najlepiej. To jest odcinek bliski świąt. Jan... Dałem wam prezenty. Mrozik, dałem wam prezenty. Dla wszystkich starczy. To papa, moi drodzy widzowie. Wesołych świąt.